And I can't wait so we can break apart the
Siemanko, z tej strony Polskie Gospodarstwo i dzisiaj ósma część po sąsiedzku i tam jest w oddali sąsiad. Tam gdzieś, no, tam sąsiad coś tam robi, nie wiem co. Nie wnikajmy. O, tu są nowe nabytki. Dopłaty wzięte i kurde, nowe nabytki. Rozrzutnik kupiony. Taki duży, duży. Dosyć. Tu mamy Amazonkę 3-metrową, siewnik. Tu mamy talerzówkę. Nie wiem, z jakiej marki. Nie wiem, jakiej z marki. Tu jest napisane Lizard, ale to nie ma konkretnej nazwy. O. Tu mamy pług, czteroskibówkę. Też nie ma konkretnej nazwy, bo jest napisane Lizard. I no i tu mamy Zetorka. Teraz będzie znów koniem pociągowym, znaczy nie znów, tylko będzie naszym koniem pociągowym. No i zaczynamy opryski, nie? No i o, jeszcze 60 już sprzedała się, już tu tam za 16 tysięcy chyba poszła. Chwila, bo tu nie mogę przejść, coś otwierę te drzwi. Pojadę pryskać. Dobra, coś tam coś się zrobi, nie wiem co. No, coś tam robi, dobra. Idziemy pryskać tu na pola. To wjedziemy w pszenicę. W pszenicę wjedziemy. Dobra. Tu wjeżdżamy. No. Tu i tu, dobra. O, dobra, dobra. Pryskamy. 12 na godzinę jedziemy. No i pryskamy te pole na chwasty, żeby tutaj bo dawkę ustawię se. No, 200. Niech będzie. Albo dobra, bo trochę wolno to idzie. 300 damy dawkę.
Bo chwila. Dobra, 350 dajemy dawkę i taka będzie taka dostanie. No, tu idzie ładnie. No, tu mi tak trochę niewygodnie. Muszę sobie tak zrobić. Pryskamy to pole z pszenicą. No, tu tam jest dalej owies, ale najpierw trzeba opryskać te tu pola. Ale tu, nie wiem, jakiś gościa, tu ładny rzepak. No, no, no. Ładne, ładne pole. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Tutaj. Dobra. Dobra, potem jak nie będę marnować oprysków, to po prostu sobie pojadę pomiędzy, jakoś te drzewka ominę i po prostu będę brał dwa pola, bo nie chcę marnować tych oprysków. Co? Trzeba oszczędzać trochę. Dobra. I możecie powiedzieć, czy wam się podoba intro i w ogóle pozdrawiam MR, no jakoś tam MR. Ten, kto ogląda to, to będzie wiedział, ale ja nie pamiętam nazwy MR i w ogóle. Jak chcesz, bo się pytał, czy chce do nas, czy chce z nami grać. Tak, możesz, ale no będziesz musiał, jak masz Discorda, to musisz podać Discorda, jak nie, to postaram się jakoś z tobą się skontaktować, ale na razie jakoś tam się skontaktujemy, mniejsza o to. Tu pryskamy pole. Dobra, lecimy. Pryskamy to pole. Dobra. Pryskamy. W ogóle możecie zostawić łapkę w górę, subika, napisać komentarz. Tak, komentarz możecie napisać i no co, tu lecimy tu z pryskaniem. Dobra. Łe, bo za chwilę przyczepę walniemy. Dopiero będzie.
No to nowe nabytki. Dzisiaj sobie z Lazarkiem nie pojeździmy, bo no, są, no nie ma co robić, jedynie się na przejażdżkę przejedziemy. Na ziemniaczki jak tam rosną. Dobra. No to tu zabiorę na raz na pewno. Ja sobie tutaj tak zrobię. No sobie jechał w ścieżce. A jak będzie tam trochę nieopryskane, to tam. Dobra, ten owiec to tam mnie zbytnio nie interesuje mnie, ale bardziej mnie interesuje pszenica, to sobie tutaj tak objadę pszenicę. Tu przysupię. Albo za chwilę walnę w kamień, w drzewo i dopiero będzie. Chwila, jeszcze nie tego. Tak, trzeba... Kurde, trzeba jakoś mocno zawinąć. O, dobra. I wszystkich pól nie będziemy pryskać, byłby film taki trochę długi. No, pojedziemy na pewno owies. Tutaj te ziemniaczki. Może jak się uda, to jeszcze kukurydzę. Ja ten rzepak sobie zostawię se, poza odcinkiem sobie zrobię. Łe, bo ja tak w ogóle se jadę, jadę, ale miałem przecież brać tu po środku. Się zagapiłem. Dobra. No, mam plany już, co tam będę kupywał, co, jakie pola. I na pewno wezmę sobie więcej w następnym roku w dzierżawę, bo jakoś tak mało w tym roku. Jedno pole wziąłem sobie w dzierżawę, ale w następnym roku biorę dużo w dzierżawę. Tam, nie wiem, z dwa pola może, jak się uda od kogoś zdzierżawić. Staram się. Ktoś będzie miał to. No to po prostu będziemy od niego brać te pola. Mam jedno upatrzone, ale nie wiem, czy gościu będzie chciał tego, tam dzierżawę. Muszę z nim pogadać. No to jest tam taki sąsiad, taki trochę daleki, ale porozmawiam i może weźmiemy w dzierżawę, bo on tam tego nie uprawia zbytnio, bo widziałem, że tam u niego taki gościu robi wszystko, bo on tam nie ma ciągników, to może by dał mi w dzierżawę, nie wiadomo. Nie wiadomo. Ale dobra. Chwilę, ja sobie jeszcze cofnę.
Ja tu cofnę. <clears throat> Lecimy dalej. Dobra, potem pojedziemy jeszcze do sąsiada. Zobaczyć, co u niego. Bo dawno nie byliśmy, bo ja wyjechałem tam wszystko, faktury podpisać i mnie nie było. Teraz trzeba się w końcu zobaczyć, nie? Dobra. Tak. No. Ciekawe, co tam sąsiad robi, ale dobra, mniejsza. Ty się interesować swoim, a co dopiero sąsiada. Dobra. Lecimy. Lecimy. Tu. No, dobra. Lecimy. Tu. Lecimy tutaj. Jeszcze trzeba te ziemniaczki. I raczej będziemy kończyć jedynie jeszcze tam zacznijmy tego, no, kukurydzę wjedziemy. Dobra. Bo też dla mnie ważne jest ta najbardziej pszenica. Pszenica i wszystko będzie opryskane na pewno. Dobra, składamy. Tutaj. Dobra. Idziemy. Tak, tu przejedziemy.
No, dobra, to szufla. No, co chciałeś?
No.
Tak przyjechałeś?
No, tak przyjechałem zobaczyć, nie?
No, widać, że ziemniaczki ładne, nie? Ładne, ładne, nie? Już tu.
Ja już tam, no, ponawoziłem tę moją, no, dzierżawę i to, nie?
Aha. No dobra. No to ja już zwijam się, bo w ogóle. Tak w ogóle, nie? To ty to chyba, ty to wziąłeś w dzierżawę, nie?
No.
Bo tam słyszałem od sąsiadów, nie? Że brałeś to w dzierżawę i co? To jest twoje?
No.
Mhm, dobra. No to cześć. Na razie.
No, cześć.
No już.
Dobra, to jedziemy. Jedziemy 30. Już nie będziemy w tą kukurydzę wjeżdżać już tam. Co poza odcinkiem zrobię. Tu ten rzepak. Dobra. Albo dobra, jeszcze się wjedzie to. O kurde, prawie bym sąsiadowi walnął. Dobra jest. O Boże. Ja. Ale on tym swoim golfem zapierdziela. No ładny. Ładny golfik. Ja. Prawie byśmy się zderzyli, dobra. Jedziemy tutaj. No to będzie trzeba jeszcze w drugą stronę jechać. Więc tutaj tak wjedziemy. W połowie pola staniemy. Dobra. Ja będę się z wami żegnał. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.